Jestem lepszy, bo mam magistra?
Nie mówi się tego wprost i nie myśli się o tym na co dzień, ale tak, no, my wiemy lepiej, na kogo głosować. Głosuje się na ludzi postępowych, tych, którzy są nośnikami modernizacji,
A skąd oni wiedzą to lepiej, panie profesorze?
a bo uważają, że są lepiej wykształceni, mają większą wiedzę i lepiej się orientują w świecie, w ogóle w jakim kierunku zmierza ludzkość. To jest taka kontynuacja właściwie tych wszystkich idei oświeceniowych, jak to się w krytyce czasami tego powie.
A ja słyszę, no mogłeś się, człowieku, uczyć, no teraz jeździsz na kurierce albo coś, bo się nie uczyłeś, no.
No właśnie, no sam jesteś sobie winien. No nie miej pretensji, że my chcieliśmy, żeby wygrał Trzaskowski, a nie wygrał, bo ty przez swoją prostotę i brak zrozumienia tego, w czym leży interes Polski, głosowałeś wbrew temu interesowi.
No.
No to dlaczego ja mam cię nie nazywać betonem czy tam kimś?
W świecie, gdzie dyplom z socjologii daje prawo do moralnej wyższości, a niepoprawny wybór wyborczy to grzech śmiertelny, zaczyna się nasza historia. Tu nie chodzi o programy czy fakty. Tu chodzi o to, kto jest kim. Masz magistra? Super. Możesz mówić innym, jak żyć. Nie masz? Cicho siedź i nie przeszkadzaj, jak wybieramy nowoczesność. Ale spokojnie, to nie będzie nudny wykład. Raczej lekcja pokory. Przygotujcie popcorn.
Serdecznie gratuluję panu redaktorowi kolejnego wyróżnienia zasłużonego. Jest pan, można powiedzieć, arystokracją dziennikarską. Uważam to, mówię to dlatego, że ja się zetknąłem.
Panie generale, wprowadza mnie pan w zakłopotanie.
Nie, dlatego, ale